Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Nie wiem, czy poznajcie to miejsce, ale to reżyserka w naszych studiach, tutaj Radio Profeta w Statnikach. Ale to tak na marginesie. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to pochylona. Kobieta, która 18 lat była pochylona przez ducha niemocy, nie mogła się wyprostować. Słuchajcie, to taka kobieta symbol dla mnie. Gdzie widzimy bardzo jasno, że niemożliwe jest, by uwielbiać Boga, jeśli jesteśmy pochyleni. I tak sobie próbowałem dzisiaj w czasie modlitwy nazwać te rzeczy, które sprawiają, że jestem pochylony do Ziemi, że może już od 18 lat nie mogę się wyprostować, bo nie sposób wznieść ręce i uwielbiać Boga, jeśli jesteśmy pochyleni. Nie da się po prostu, mamy wtedy głowę do Ziemi. Nie widzimy też niczego, ludzi też nie widzimy. Te problemy, kłopoty nas tak mogą przytłoczyć, że nie widzimy ani Boga, ani człowieka. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć człowieka ani uwielbić Pana Boga. Dlatego dzisiaj słuchajcie, niech to słowo uzdrawia nas z tego, co pochyla nas do ziemi, co nie pozwala nam się wyprostować, co nie pozwala nam wielbić Pana Boga ani zobaczyć drugiego człowieka. Nazwijmy to dzisiaj i niech to słowo nas Uzdrawia. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.